Dzień dobry, nazywam się Joanna Bachert, jestem strategiem walutowym w P K O Banku Polskim.
Nastroje wokół złotego pozostają korzystne, co głównie wynika z wydarzeń na szerokim rynku, ale też impulsów związanych bezpośrednio ze złotym w postaci napływających na rynek pozytywnych informacji dotyczących krajowej gospodarki. W poniedziałek notowania euro do złotego testowały już wsparcie na poziomie cztery dwadzieścia siedem, wspierane utrzymującym się euro powyżej jeden trzynaście dolara w reakcji na doniesienia ze szczytu Unii Europejskiej, po którym datę Brexitu przesunięto na trzydziestego pierwszego października bieżącego roku, co utwierdziło rynki w przekonaniu, że niekontrolowane wyjście Wielkiej Brytanii z Unii jest rozwiązaniem niechcianym przez obydwie strony. Do tego minutes Fedu po marcowym posiedzeniu brzmiały bardzo wyraźnie gołębio, podkreślając cierpliwe stanowisko amerykańskiej Rezerwy Federalnej, czyli bez podwyżek stóp w tym roku, dodatkowo wzmacniając jeszcze łagodny już wydźwięk samego posiedzenia sugestiami kilku członków Fedu, że ze względu na utrzymujące się obecnie na rynku ryzyka, poziom stóp może zostać przesunięty w dowolnym kierunku, a więc może też zostać obniżony. W kraju zaś N B P potwierdził solidny wzrost aktywności eksportowej, mimo że gospodarka niemiecka, czyli głównego partnera handlowego Polski, stoi w obliczu zauważalnego spowolnienia. W komentarzu do lutowych danych wyróżniony został wzrost eksportu miedzi, który może sugerować poprawę aktywności chińskiej gospodarki, co dodatkowo wspierało nastroje. Jednakże nieoczekiwanie silny wzrost importu spowodował, że saldo na rachunku obrotów bieżących ostatecznie odnotowało jednak spory deficyt. Należy jednak podkreślić, że ten silny wzrost dynamiki importu w lutym wynikał w dużej mierze z czynników jednorazowych, w tym zakupów samolotu przez Polskie Linie Lotnicze LOT oraz ropy naftowej. Ekonomiści banku zwracają jednak uwagę, że w dalszej części roku import, jeśli nawet będzie dalej przyspieszał, to wzrost dynamiki powinien być już ograniczony ze względu na mniej importochłonny charakter popytu wewnętrznego kraju. Ponadto agencja Standard and Poor's, choć nie zaskoczyła, ale potwierdzając zarówno długoterminowy rating Polski w walucie obcej na poziomie A minus, jak i jego stabilną perspektywę ze względu na solidne P K B, również dała wsparcie polskim aktywom. W ocenie agencji obecną ocenę kredytową Polski wspierają zdywersyfikowana gospodarka, wykształcona siła robocza, członkostwo Polski w Unii Europejskiej, możliwe do obsłużenia poziomy długu publicznego i prywatnego, solidne wskaźniki dotyczące pozycji zewnętrznej gospodarki oraz relatywnie głęboki krajowy rynek kapitałowy.
Była to zatem kolejna pozytywna opinia po marcowym przeglądzie agencji Fitch, która osłabiła obawy o wyniki finansów publicznych kraju, w tym naruszenie poziomu trzech procent deficytu do P K B, co groziłoby uruchomieniem przez Komisję Europejską procedury nadmiernego deficytu przeciwko Polsce. W piątek rewizji ratingu Polski dokona ostatnia z agencji, agencja Moody's. W tym przypadku również oczekiwać można pozostawienia zarówno samej oceny, jak i perspektyw bez zmian. Obok wspomnianej rewizji ratingu Polski w najbliższych dniach uwagę warto też będzie zwrócić na krajowe dane z rynku pracy oraz dotyczące produkcji przemysłowej. W czwartek poznamy też protokół z kwietniowego posiedzenia Rady Polityki Pieniężnej. Rynek oczekuje, że odczyt dla krajowej produkcji przemysłowej może być nieco słabszy niż poprzedni, na poziomie czterech i dwóch procent wobec sześciu i dziewięciu procent w lutym, co przy braku perspektyw na zmianę polityki N B P w najbliższych kwartałach może wywierać lekką presję na złotego. Wzrost notowań euro do złotego nie powinien być jednak silny, do około cztery dwadzieścia dziewięć, ponieważ odczyt nadal pokazywać będzie stosunkowo solidny poziom, biorąc pod uwagę słabnącą aktywność gospodarczą w Europie. Pod kątem oceny siły globalnej gospodarki najistotniejsze będą zaś dane o P K B Chin i indeksy P M I ze strefy euro. Dziękuję za uwagę, mówiła Joanna Bachert, strateg rynku walutowego w P K O Banku Polskim.